Czy żałuje pan, że według kolejnej plotki odrzucił pan propozycję premiera w 2023 roku od PiS-u?
A to nie plotka.
Czyli to prawda?
Nie, może nie od PiS-u, ale taka propozycja się pojawiła. Ona leżała bardzo realnie na stole. I też robiłem to z pełną odpowiedzialnością, bo wyborcy zdecydowali w taki sposób. To nie moja partia, która jest druga co do wielkości w koalicji, nie zajęła pierwszego miejsca. Wyborcy chcieli lidera Platformy Obywatelskiej na premiera w 2023 roku. Ewidentnie to powiedzieli. Ta emocja wtedy była bardzo silna i byłbym nieuczciwy wobec wyborców i swoich, a pewnie jeszcze bardziej moich koalicjantów, gdybym tutaj podejmował jakąkolwiek inną decyzję.
Rozumiem, bo
Czyli, a to pokazuje, że pazerność na stołki, bo też taka czasem wroga opinia się pojawia, jest nieprawdziwa, bo gdybym był pazerny na stołki, to bym pierwsze co robił jeszcze w tamtej kadencji, dogadywał się z PiS-em.
Rozumiem. Bo